Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Panny w czytaniu na wrzesień 2024. Tak, moi drodzy, już jest wrzesień, już jest końcówka wakacji. Mam nadzieję, że korzystacie z niej w 100%, cieszycie się dobrą pogodą, no bo niedługo, niedługo zacznie się po prostu nasza złota polska jesień. Moi drodzy, jak widzicie, już mamy czytania z wizją po 3 miesiącach podcastów tarotowych. Mamy w końcu czytania w tej starej formie, więc będziecie widzieli karty, będziecie mogli tego doświadczyć troszkę na innym poziomie. W sumie, tak jak teraz patrzę na to wszystko, no to ta sceneria się aż tak bardzo nie zmieniła, no bo ja jestem monochromatyczna, więc mamy i białą podłogę, powiedzmy, i białą ścianę, znaczy beżową ścianę, ale generalnie myślę, że mam nadzieję przynajmniej, że energia też będzie oczyszczona, nowa. Dobra, nie przedłużając, moje drogie panny. Tak jak zwykle zaczniemy od kart wyroczni. Tutaj nakreślimy sobie takie ogólne wibracje, energię. To będą karty wyroczni mojego autorstwa. Nie wiem, czy wiecie, czy Wam mówiłam, że właśnie zrobiłam takie karty i sobie dzisiaj ich użyjemy. Jakiś czas już nie używaliśmy, więc myślę, że to będzie przyjemna odmiana. Potem przejdziemy do tarota i tutaj zrobimy rozkład na miłość dla singli, potem miłość dla osób w związkach, praca, kariera, finanse, duch i emocje na samym końcu. Tak to będzie wyglądało. Pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane czy to tutaj, czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne, nie zawsze będą z Wami rezonowały, więc po prostu bierzcie co czujecie, że jest Waszym przesłaniem. No dobra, tak jak mówiłam, zaczynam od kart wyroczni i sobie je przetasujemy i zobaczymy, cóż mamy dla Was. Aż jedna karta wypadła, więc ją bierzemy. Wszystko, czego im potrzeba, to spokój umysłu. Ok, czyli ja tutaj odbieram taką informację. O, tą kamerę sobie nie ustawiam jej najlepiej. Spróbujemy. O, teraz będzie lepiej. Super. No, dawno nie używałam w takiej formie. Widzę tutaj takie wibracje, coś w stylu, że dużo się narobiliście. Te wakacje były bardzo intensywne. Mieliście czy to dużo pracy, czy to dużo, czy to spotkań towarzyskich, czy jakiś wesel, no bo to też jest bardzo możliwe. I teraz po prostu chcecie odsapnąć. Wrzesień też jest waszym miesiącem, więc no oczywiście wszystkiego co najlepsze, moje drogie panny. Niech Wam się wiedzie, niech Wam się po prostu marzenia spełniają. Bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi. No i oczywiście dużo miłości. No i co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Ta potrzeba spokoju umysłu, myślę, że to jest coś, czego no, większość z nas potrzebuje. Potrzebujemy takiego ukojenia, no bo wiecie, możemy nie myśleć, możemy się nie zastanawiać, ale jak czujemy właśnie taki absolutny spokój, to absolutne ukojenie, no to Jest tam po prostu lżej. Jest tam po prostu lżej, wszystko nam idzie prościej, łatwiej, nie komplikujemy sobie za bardzo tego życia. A tak jak powiedziałam, możliwe, że to były bardzo, bardzo intensywne wakacje, bardzo intensywne, nawet kilka tygodni i no najzwyczajniej w świecie potrzebujecie chwili dla siebie. Możliwe, że teraz planujecie, czy to jakiś urlop, czy jakiś wyjazd, czy może chcecie zrobić coś miłego dla siebie, typu, nie wiem, kupić sobie wyjazd do spa albo coś w ten deseń. To jest dobry czas, żeby właśnie ukoić swój umysł, bo po tym dość ciężkim czasie na to absolutnie zasługujecie. Także zróbcie coś, co wpłynie kojąco na Waszą głowę i ciało. Dobra, no i serduszko oczywiście. Zobaczmy, co ciekawego mamy u panien, które są singlami, singielkami. Sprawdźmy, co u panien singli, singielek. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was, moi drodzy. Pojawia się szóstka mieczy. Jest to energia bardzo często wracaczy, osób, które już w naszym życiu gdzieś się pojawiły w mniejszym bądź większym stopniu. Pojawia się król pentakli. I sprawdźmy, co mamy na sam koniec. Ups. Co mamy na sam koniec u moich panien na wrzesień? Mamy sprawiedliwość. Okej, wiecie co? Ja tutaj widzę bardzo taki konkretny scenariusz. Mianowicie, osoba z przeszłości znowu się w Waszym życiu pojawia. To może być przypadek, no ale kto z nas czytających tarota albo słuchających tarota wierzy w takie soczyste przypadki? U nas nic nie jest przypadkiem, u nas jest przeznaczeniem, jest darem od wszechświata. Ale no przypadek to nie do końca to. Natomiast no, ta osoba z przeszłości pojawia się u nas w życiu, po raz kolejny się u nas w życiu pojawia. I patrzę na tego króla pentakli i ta osoba jest nagle poukładana. Możliwe, że lata temu, dość długi czas temu, ta osoba była chaotyczna, może miała roszady życiowe, może nie wiedziała, czego chce. Może nie szukała stałego związku, może nie szukała poważnej relacji, może skakała z kwiatka na kwiatek. Po prostu w głowie miała niepoukładane, takie fibździu, mybździu, nie? I teraz wraca i patrzycie na tą osobę i się zastanawiacie, o kurczę, co tu się zadziało, jaka transformacja tutaj musiała zajść. I na początku jesteście bardzo sceptycznie nastawieni, bo myślicie sobie, że no bez przesady, niektóre rzeczy się po prostu nie zmieniają, niektóre zachowania się nie zmieniają, ale im bardziej idziecie w tę relację, im bardziej poznajecie od nowa tę osobę, to zdajecie sobie sprawę, że faktycznie ta osoba sobie w głowie coś poukładała. I na koniec pojawia nam się energia wagi, pojawia nam się energia sprawiedliwości. To nie dość, że jest energia komunikacji, czyli porozmawiajmy szczerze, dlaczego tak się wydarzyło. I ta osoba, myślę, że może Wam powiedzieć, że miała w ostatnim czasie albo jakiś czas temu taki Moment zmieniający życie, zmieniający perspektywę. Może dostała po tyłku, może dostała ogromną nauczkę, taki wielki psztyczek w nos od wszechświata i sygnał, co ty robisz? Co ty robisz ze swoim życiem? I stwierdziła, że no, co ja robię ze swoim życiem, nie? Trzeba coś zmienić. No i tutaj przy tej sprawiedliwości wydaje mi się, że Wy w końcu zobaczycie, że ta karma i to, co ta osoba sobą reprezentowała wcześniej, wróciła do tej osoby i ta osoba wyciągnęła wnioski. I teraz dajecie tej osobie zielone światło, ale oczywiście z uwagą, tak? Czyli uważacie na to, czy na pewno tak jest, czy to nie jest mydlenie oczu, jesteście po prostu ostrożni. Ale dlaczego jesteście ostrożni? Dlatego, że w przeszłości no, ta osoba po prostu no, zawiodła wasze zaufanie, zawiodła was, zawiodła no, wasze serce, tak? I wydaje mi się, że to jest racjonalne podejście i tak powinniście robić, tylko właśnie otwarcie, otwarcie komunikacją wskazać, że słuchaj, no możemy się spotykać, ale ja Ci niczego nie obiecuję, bo poprzednie Twoje zachowanie nadwyrężyło moje zachowanie, zawiodłem się na Tobie, nie oczekuję do mnie zbyt wiele. To wszystko jest proces. To jest proces odbudowania czegoś, co kiedyś zostało zburzone. Tak to widzę, moi drodzy, natomiast jest tutaj ta dojrzała postawa. Może właśnie ta osoba powie, że w końcu dojrzałem, w końcu zobaczyłem, jak Cię traktowałem, jak Cię traktowałam. Dobra, zobaczmy. I jeszcze zobaczmy, co dalej. I w ogóle pojawiła się 7:07, więc 7 minuta, 7 sekunda czytania, więc też myślę, że to możecie traktować jako znak. No dobra, zobaczmy, co u osób, które są już w związkach. Sprawdźmy, co u panien w relacjach. Zobaczmy, jak to wygląda u osób, które już są w związkach, które już są w relacjach. Och, mamy siódemkę mieczy. Okej, nie do końca mi się ta energia podoba, ale zobaczymy, co mamy dalej. Może jakieś usprawiedliwienie. Sprawiedliwość po raz kolejny. Okej. I wyskoczyła mi karta Królowej Kielichów. Okej, ja tu widzę sekret, tajemnicę, coś, co jest przed Wami ukrywane. I to wychodzi na jaw i Wy jesteście tacy mocno zdziwieni. I może Was to zdenerwować. Myślę, że to będzie, nie wiem, czy to będzie coś ogromnego. I tutaj ciężko mi stwierdzić, jakiej rangi to będzie sekret, tajemnica. To jest coś, co mogłoby tą tajemnicą nie być, ale jest i Was to wkurzyło porządnie, bo z jakiej racji? Z jakiej racji w ogóle robić z igły widły? To jest takie, no to jest szemrane, to jest brudne i Wy jesteście tą sprawiedliwością, Wy jesteście tacy, okej, rozumiem, skąd to się zadziało, dlaczego tak się zadziało, rozumiem, dlaczego Ty się tak zachowałeś, zachowałaś, ale Nie rozumiem dlaczego. Wiecie, to są takie skrajności, nie? Że z jednej strony wiem, że nie chciałeś czegoś złego, ale z drugiej strony zastanawiam się, no ale i tak to zrobiłeś, nie? I tu jest dużo skrajności, tu jest dużo, dużo takiej nie do końca przyjemnej energii, nie? Natomiast ja tutaj widzę też nie dość, że właśnie to zrozumienie, tą chęć zrozumienia z Waszej strony, bo to jest ważne w tym wszystkim, to Wy stwierdzacie, że okej, odpuszczam. Odpuszczam ten temat, nie będziemy go drążyć, jestem w stanie wybaczyć. I to jest coś na zasadzie właśnie wybaczyć, ale nie zapomnieć, bo to jest taka żółta kartka dla Waszej osoby. Zrobiłeś głupotę, nie wiem, nie pomyślałeś, nie, czy tam pomyślałaś oczywiście, i zachowałeś się w taki, a nie inny sposób, dostajesz żółtą kartkę i jeszcze raz coś odwalisz i już nie będę taki wyrozumiały, już nie będę taka wyrozumiała. I myślę, że to jest właśnie taki złoty środek dla Was, nie? Że raz się może zdarzyć, a już więcej, no to jesteś recydywą, tak? Nie, nie bawimy się w to, nie bawimy się w to. Więc ja tutaj widzę ducha właśnie wybaczenia, empatii i zrozumienia tej drugiej strony, a przynajmniej właśnie tak jak powiedziałam na początku, chęci zrozumienia, bo czasami no, ludzie mają taką tendencję, że dobra, nie będę tego mówił, bo to może zdenerwować tą drugą osobę, ale bardzo często warto powiedzieć, bo i zastanowić się, czy właśnie niepowiedzenie bardziej zdenerwuje, czy powiedzenie bardziej zdenerwuje, tak? No. Bo tajemnica to tajemnica, obojętnie czy to jest mały sekret, czy duży, ale wciąż może trochę tego niesmaku i chaosu wprowadzić. A Wy potrzebujecie, tak jak mówiłam, spokoju umysłu. Oddalacie się od chaosu. Macie za dużo na głowie, nie będziecie się tym przejmować. Szanuję, naprawdę szanuję. Dobra, zwijamy ten biznes i przechodzimy no właśnie do biznesu, tak? Czyli do pieniędzy, do pracy. Ups, i zobaczymy, cóż ciekawego mamy dla Was tutaj, moje drogie panny. Na wrzesień 2024. Zobaczmy, co ciekawego mam dla moich, ups, panien. I pojawia nam się as mieczy. Ciekawie. No to jest jakiś nowy pomysł. To jest coś świeżego u Was w życiu. Okej. Paź pentakli. Paź pentakli jako drugi, a druga karta. I ósemka pentakli. Okej. Wy tutaj coś kombinujecie, ale na razie to są takie małe kroki. Może to być rozkmina pod tytułem zastanawiam się, czy nie zmienić pracy, czy nie zacząć czegoś, że tak powiem, na boku, że mam główne źródło zarobków, główną pracę, ale gdzieś tam angażuję się w coś innego, bo trochę mam wrażenie, że ten miesiąc może być taki, no z racji tego, że może właśnie wasze urodziny, może właśnie no, czujecie te przemijanie i wiecie, następny rok życia, To możecie mieć takie rozkminy, że okej, tu już byłem długo, może poszukam sobie innej ścieżki. Ale na pytanie, ale gdzie chcesz iść, to jest wielkie nie wiem. Jeszcze nie wiem. Ale Wy nie podchodzicie do tego, bo czasami to nie wiem niesie ze sobą taki negatywny ładunek, tak, że nie wiem, to jest frustracja. A Wy jesteście tacy, no jeszcze nie wiem. To jest, wiecie, na zasadzie, okej, zobaczymy, co los przyniesie, gdzie mnie poniesie. I myślę, że tutaj będzie właśnie taka eksploracja, badanie, sprawdzanie, może właśnie, nie wiem, wysyłanie CV dla sportu, chodzenie na rozmowy kwalifikacyjne dla sportu, zobaczyć, czy to mi pasuje, czy ta praca, w której jestem teraz, jest lepsza, gorsza, może jest większa szansa rozwoju, zrobić coś innego. Szukacie po prostu siebie. I myślę, że to jest częsty case, częsta sytuacja właśnie w otoczeniu, czy tam w kontekście urodzin, no bo to jest taki moment, w którym nagle te analizy do nas przychodzą i gdzieś tam wertujemy karty swojego życia. Natomiast bardzo mi się podoba to, że to jest pozytywne, nie wiem, bo często, wiecie, tak jak mówiłam, urodziny przynoszą taką frustrację i takie kurde, co ja robię w ogóle, jakby kolejny rok życia jestem w tym samym miejscu. A u Was to nie jest tak. U Was nie ma tego poczucia stagnacji, że o Boże, kolejny rok i tak dalej. Nie. U Was to jest spokój. U Was to jest spokój, że no spróbuję, jak się uda, to się uda, jak się nie uda, no to co? I tak jest dobrze, tak jak jest. Oczywiście może być lepiej, ale też może być gorzej. To jest, wiecie, ruletka, nie? I uważam, że to jest zdrowe podejście, tak trzymać. Bardzo ładnie, moje drogie panny. Dobra, zwijam ten biznes i tak jak mówiłam, przechodzimy teraz do czytania na ducha i emocje. Boże, aż mnie zawiesiło. Dobra, zobaczmy. Cóż ciekawego, co jeżeli chodzi o ducha i emocje u moich panien we wrześniu 2024. Zobaczmy, jakie mamy karty, moje drogie panny. Wrzesień 2024. Pojawia nam się energia ryb, pojawia nam się tutaj nowa perspektywa z wisielcem. Szóstka pentakli. Okej. Och, i cóż mamy? Król mieczy. Okej, dobra, to są bardzo dobre karty, jeżeli chodzi o poczucie wewnętrzne. Wy czujecie bardzo dużą pewność, wy czujecie dużo w tym we wrześniu, naprawdę będziecie mieli poczucie takie karmiczne, że to, co dajecie, to do Was wraca, to, co inni dają, nawet brudy jak dają, to też do nich wraca. I macie takie, ta sprawiedliwość pojawiła się, myślę, że nie bez powodu, i w czytaniu dla singli, i w czytaniu dla osób w związkach. I teraz ta szóstka pentakli, która jest taką małą sprawiedliwością, mały arkan, tak? Więc wydaje mi się, że właśnie to poczucie takiego ładu w świecie to jest coś, co będziecie odczuwać. Widzicie, że komuś się dzieje dobrze, to dobrze, bo był dla mnie dobrym człowiekiem, albo jest po prostu dobrą osobą. Należy jej się, należy mu się. Tak samo jak coś się gorszego wydarzy, to no co, no byłeś kciukiem, no to jesteś kciukiem, nie?
I tak to zostaje. I Wy będziecie obserwować. Dodatkowo macie też taką ogromną pewność siebie w tym miesiącu, taką, tak jak mówiłam przy okazji czytania na pracę, karierę, finanse, nie? Że jeszcze nie wiecie do końca, czego chcecie, ale czujecie się z tym dobrze. To jest właśnie ten spokój też. Ta niewiedza daje Wam wbrew pozorom spokój, nie prowadzi Was do tych destrukcyjnych uczuć. No a wisielec jest taką kartą zmiany, ale takiej no właśnie obrócenia spraw, tak, obrócenia perspektywy. To też się nam pojawiało chyba przy okazji czytania dla osób w związkach. Też patrzymy na drugą stronę, patrzymy na osobę, z którą mamy do czynienia. I staramy się ją zrozumieć, wykazać się właśnie tym zrozumieniem, empatią. I wewnętrznie czujecie spokój. Ja od tych kart czuję spokój. Nie zawsze przy Królu Mieczy się czuje spokój. Przy Królu Mieczy można czuć pewność, ale to, że on ma taką maskę, to nie znaczy, że wewnętrznie jest spokojny. Natomiast patrząc na te karty, ja czuję ten spokój. Tego Wam życzę. Właśnie spokoju ducha, żeby się działy takie rzeczy, które jesteście w stanie skontrolować, jesteście w stanie po prostu poczuć się z nimi przyjemnie i spokojnie. Tyle na dziś, moi drodzy. Dziękuję Wam ślicznie. Dajcie znać oczywiście, czy czytanie rezonuje. No i co? Widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.